To, co widzicie, to kanał, który zostałem viralem jako fake czajnik w zaledwie 7 dni, a zacznijmy od samego początku, czyli od momentu zakładania kanału. Słuchajcie, plan jest prosty, ludzie muszą myśleć, że to jest drugie tajne konto czajnika. A więc zrobię tak, no nazwa musi być naprawdę prosta. Myślę, że najlepszą nazwą będzie po prostu Tajny Czajnik. To jest po prostu bardzo prosta nazwa i jest świetna. Teraz czas na etap drugi, czyli zrobienie po prostu zdjęcia profilowego. To jest naprawdę równie proste. Bierzemy sobie po prostu jakby czerwoną, słuchajcie, czerwony kolor i robimy kreskę. Pyk pierwsza i pyk druga. Profilowe gotowe, co nie? No słuchajcie, w momencie, w którym mamy już zdjęcie profilowe oraz nazwę, no to możemy utworzyć kanał. Oczywiście to nie jest w ogóle ciężkie, ale oglądajcie ten film do samego końca, ponieważ na końcu zobaczycie ostateczne wyniki po 7 dniach do wyzwania, no i będą one na pewno ciekawe. A i tak w ogóle nagrywałem ten film w sierpniu, więc jakby, no, tylko mówię. No i słuchajcie, kolejna część tego odcinka. Teraz czas po prostu znaleźć jakieś filmiki czajnika, które wstawię na swój tajny kanał. Jakby to jest skomplikowane, ok? Wejdźmy po prostu sobie w shortsy i kliknę najstarsze i zobaczmy, po prostu chyba wybiorę sobie jakieś jego stare kilka shortsów, no i je pobiorę. Tylko czekajcie, bo tutaj wydaje mi się, że... Ej, bo tutaj nie ma go na żadnym TikToku, na tym shorcie żadnego nie ma. To jest coś nie tak, dajcie mi chwilę, muszę to ogarnąć. Słuchajcie, już jest wszystko jasne, po prostu te stare jego shortsy są na jego jakimś drugim kanale, więc po prostu stąd wezmę sobie kilka tych shortsów, no i słuchajcie, widzimy się już, gdy je wstawię, albo będę wstawiał, zobaczymy. Słuchajcie, więc tak jak widzicie, jestem już tutaj na YouTubie, pobrałem 4 te shortsy, jeden już wstawiłem, jest publiczny, ale on leciał z minutę temu, więc ma póki co 0 wyświetleń, dajmy mu czas. No i oprócz tego jeszcze jeden zaplanowany na dzisiaj oraz 2 na jutro, więc widzimy się jutro na podsumowaniu po pierwszym dniu. No i słuchajcie, przyszedł czas na podsumowanie po pierwszym dniu, czyli tak zwany etap trzeci. No i słuchajcie, nie jesteście gotowi na te wyniki, jakby poważnie, jesteście gotowi na to, co zaraz zobaczycie. Ale wcale nie dlatego, że te wyniki są ogromne, są to ogromne wyświetlenia. No nie, dlatego, że jest 0 wyświetleń. 0. Na trzech pierwszych shortsach jest 0 wyświetleń, czwartego jeszcze nie wstawiłem. Ale 0. Jakby nie ma nawet jednego viewsa. 2, 3, 0. Wszędzie jest 0, sami to zobaczcie, nie? Jakby co z tobą nie było nie tak? Co było nie tak z tym shortsem? No nie wiem, coś tu ewidentnie poszło źle i tak szczerze, no to zapewne powiedziałbym, kurde, no i challenge jest do wywalenia, to mi nie wyszło, ale nic bardziej mylnego, bo mam pomysł, który zaraz nas wykieruje. No a ten magiczny plan, o którym mówiłem, to jest strona. Strona o nazwie Opus Clip, słuchajcie. Na tej stronie Opus Clip jest bardzo prosty plan. Wklejam tutaj, słuchajcie, link w miejscu, do którego jest to przeznaczone. No i po prostu, gdy się załaduje, to kliknę Get Clips in one click, słuchajcie.
A gdy jest to zrobione, to jak widzicie, wygenerowało mi aż 12 gotowych shortsów. Jakby dosłownie w chwilę ta strona z całego filmu zrobiła kilka gotowych shortsów, więc ja je teraz po prostu wszystkie pobiorę i będę wstawiał po 2 dziennie, bez 12, zostało 6 dni, więc 2 dziennie, no kumacie, nie? I to będzie naprawdę banger, już się nie mogę doczekać kolejnych rezultatów. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo lecimy po 1000 subskrybentów do końca tego roku i uda mi się to zrobić tylko i wyłącznie z waszą pomocą, więc wejdź teraz i zostaw suba. No i witam po trzecim lub czwartym dniu na kolejnym podsumowaniu. Trzecim, czwartym, bo straciłem poczucie czasu. Pierwszy shorts, który miał 0 wyświetleń, dalej ma 0. To znaczy, no po prostu nie ma żadnych wyświetleń. On nie ma żadnych wyświetleń. Ma 0. No ale nic nie szkodzi, bo kolejny poleciał już troszeczkę lepiej. Ma jeden wyświetleń, jedno wyświetlenie. Więc no, minimalny skok, no i to samo jest przy kolejnym, który też ma jedno wyświetlenie. Ale słuchajcie, te wyniki nie są najlepsze, te pierwsze dni były naprawdę słabe, więc nie będę wam pokazywał wyników reszty tych shortsów z tego dnia, ponieważ no tak jak mówię, nie są one dobre. Ale spokojnie, w tym momencie nie wychodźcie z tego filmu, ponieważ słuchajcie, to co zrobiłem w następnych 2 dniach to jest totalny game changer i totalnie to odmieniło losy tego kanału, więc oglądajcie. Ostateczny pomysł może was troszeczkę zaskoczyć, ale naprawdę to jest mocny banger. Jak widzicie, mam tu przygotowane kilka jego zdjęć, których sobie nie chciałbym mieć na kompie, ale to jest nieważne. I zaraz będę tutaj wstawiał, ponieważ będę robił o nim ciekawostki. Ale żeby w ogóle te ciekawostki zrobić, to muszę się o jakieś zapytać czatu GPT, więc chodźmy do właśnie czatu. No i co, jestem już w czacie GPT, daję mu prostą komendę, żeby mi po prostu dał jakieś ciekawostki o czajniku i zobaczmy, co mi da. Ej, czekaj, co to ma być, okej? Na szczęście, słuchajcie, udało mi się jakoś poradzić bez pomocy czatu GPT. Chodźcie teraz zobaczyć, jak wygląda efekt końcowy shortsa z tymi ciekawostkami. Oczywiście będzie on przyspieszony, bo by to trwało za długo i bym was zanudził.
5 ciekawostek, których nie wiedziałeś o czajniku. Numer 1. Główny kanał czajnika ma prawie 2 miliony subskrybentów, a drugi około 2,3 miliona. Ciekawostka numer 2. Według jego wypowiedzi wywiadów obecnie zarabia między 150 tysięcy a 200 tysięcy złotych miesięcznie. Ciekawostka numer 3. W wieku około 7 lat doznał poważnego wypadku, został potrącony przez samochód, co spowodowało trwałe uszkodzenie krtani. Ciekawostka numer 4. W lutym 2024 opublikował film o największym w Polsce wybuchu TNT, który przestraszył mieszkańców okolicy Mnicha, województwo śląskie. Ciekawostka ostatnia. Czajnik często bywa porównywany do Friza, ma podobny zasięg i styl, ale samo świadczy, że darzy Karola Wiśniewskiego ogromnym respektem.
Słuchajcie, więc bez zbędnego przedłużania witam w siódmym dniu. Po 7 dniach to wyzwania, oficjalne, ostateczne wyniki. Po pierwsze, zobaczcie, że mamy prawie 22 tysiące wyświetleń, dokładnie 21,8 tysiąca wyświetleń na wszystkich tych shortsach. Dodatkowo 58 godzin oglądania, jeśli kogoś to interesuje, ale kogo interesują godziny oglądania, jakby było.
Kogo to interesuje? No i co? Liczba subów, którą wam za sekundę pokażę. Zresztą, no chodźmy, nie będę tutaj przedłużał, co nie? Tylko pamiętajcie, żeby stawić like i suba. Pał, pał, jak widzicie 65 subów. Tyle się udało zgromadzić subów na tym kanale po tym 7-dniowym wyzwaniu. Obejrzał 12 filmów, 11 shortsów, jeden długi film to zrobił 80 wyświetleń, więc jest okej. No i co, cały challenge uznaję jako taki pół na pół zaliczony, ponieważ teoretycznie udało się zdobyć 60 subów, nie jest to na przykład 5, a 10, chociaż była na to szansa, ale też nie jest to 500, a mogłem mieć 500, jeśli bym się więcej postarał, ale mi się nie chciało, więc większość zrobiła za mnie jaj.